No kurwa, spadł mi telefon do wody. Tu jest taki poślizg, że spadł mi telefon do wody. <laughs> O tutaj o, słuchajcie. Poważnie wam mówię, właziłem do wody po telefon. Mam nadzieję, że on jeszcze będzie żył. Mam nadzieję, że będzie żył, że nie zamógł. O kurwa, ja pierdolę, ale numer. Dobra, idziemy dalej. Chuj tam w dupę. Idziemy dalej, oby przeżył. Mam nadzieję, że przeżyje. Szok, kurwa. Widziałem, że tam będzie ślisko, kurwa. Tylko nie przypuszczałem, że aż tak. No dobra, idziemy. <laughs> Ale numer, zawsze ze mną to przygody są jak nic. No się poślizgnąłem i spadł mi telefon. I to specjalnie jeszcze do wody wpadł. Znaczy nie do końca do wody. Całe szczęście. Także słuchajcie, na razie chyba daruję sobie tego nagrywania. Na razie zobaczę. Na razie, nie, chuj tam nagrywam na razie. W dupie mam to. Na razie żyję. Na razie żyję, także luz. Także o, zobaczcie, jakie to jest fajne obejście. Może być fajne przejście. Mówię, zalew jest naprawdę piękny. Tu jest wyspa w ogóle. Generalnie to jest wyspa jakaś. Bez jaj, <laughs> ale cyrk. Ja tu mam przygody zawsze. Także super to wygląda, naprawdę powiem szczerze. O tam o, mi telefon tam mi spadł. O tam o, dokładnie. Tam przy tej takiej białej tabliczce. Bo się poślizgnąłem, bo ślisko strasznie było. Nie takie buty założyłem, co trzeba. Moja wina. <laughs> Także cyrk niezły jest. Niezły cyrk i niezły ubaw. Jak widzicie, jeszcze raz oglądamy sobie wypożyczalnię kajaków. Naprawdę mówię wam szczerze, wpadł mi telefon do wody. O, to dla dziewczyn. Taki kolor to by pasował. Piękny jest. Albo ten. No piękny. Takie kajaczki. To już dla dziewczyn, naprawdę. Rasowo. Oczywiście Polska. Jesteśmy patriotami. Także zobaczcie, ile tych kajaków jest do wypożyczania. Oczywiście nie ma sezonu teraz, więc nikt nie wypożycza, słuchajcie. No, ale to pięknie wygląda. Jakieś bojki są. Nie wiem, po co te bojki, do czego one służą. Ale idziemy dalej. Idziemy na plażę. Przede wszystkim idziemy na plażę, słuchajcie. A tu widzicie, słuchajcie, tu widzicie armatki śnieżne. Ponoć jak jest minus 5 stopni, to już one walą śnieg. Tylko nie wiem po co i na co one walą, na te samochody? Nie mam pojęcia zielonego. To są, ale bardzo wysokie. Zaraz podejdziemy tam. No, pierwszy raz widziałem takie armatki. Więc armatki? To jak armaty. Armaty, kurde. Jak Hitler takie armaty budował. A to tak wygląda mniej więcej.
No dosłownie jak armata. Tylko że strasznie wysokie. I one jak przy -5 to walą śniegiem. Walą śniegiem, słuchajcie. No i ponoć jest wtedy śnieg. Dobrze, lecimy dalej.